Młodzi, zdolni, kreatywni, tacy są laureaci stypendium marszałka województwa lubuskiego. W tym roku stypendium naukowe, twórcze i artystyczne przyznano po raz 13. Wysokość tegorocznego stypendium wyniosła 1800 zł. Nagroda finansowa przyznawana jest na pół roku i wypłacana jest po 300 zł miesięcznie od stycznia do czerwca.
Na pewno te się pieniądze przydadzą. Zresztą to jest też takie ogromne docenienie jednak tej pracy, jaką wkładamy.
Stypendia ustanowione zostały uchwałą Sejmiku Województwa w celu stworzenia wybitnie uzdolnionej młodzieży odpowiednich warunków do dalszego kształcenia się i rozwoju, a także inspirowania jej do podejmowania kolejnych zadań naukowych, twórczych bądź artystycznych. Stypendia adresowane są do uczniów szkół ponadgimnazjalnych lub artystycznych, oczywiście z całego regionu.
Najważniejsza sprawa to podkreślenie pewnego rodzaju zasług i chęci być dobrym. Dobrym zarówno w twórczości bezpośredniej, jak również w nauce, w osiągnięciach artystycznych. I chwała, daj Boże, żeby jak najwięcej było tutaj stypendystów.
Komisja do spraw stypendiów, składająca się z przedstawicieli środowisk naukowych, twórczych i artystycznych oraz Kuratorium Oświaty Sejmiku i Zarządu Województwa Lubuskiego, przeanalizowała 110 wniosków złożonych przez szkoły i stowarzyszenia działające w środowisku oświaty i kultury województwa lubuskiego. Pozytywnie zaopiniowano 30 z nich.
Nagrywam filmy, no, osiągnąłem kilka tam rzeczy, wygrałem konkurs EF Challenge w Polsce i pojechałem do Rio de Janeiro, musiałem nagrać tam film po angielsku, udowodnić, że nic nie jest niemożliwe. Nagrałem kilka filmów, które pozdobywały nagrody na całym świecie, w Kanadzie, mój film reprezentował Polskę.
Stypendium jest za moje osiągnięcia w konkursach przedmiotowych z gimnazjum, za laureata z biologii z drugiej klasy i za finalistów z trzeciej klasy. Miałam 6 finalistów w trzeciej klasie i szczerze mówiąc nie do końca potrafię w jednej chwili ich wymienić, ale były to przedmioty i ścisłe, i humanistyczne, bo był polski, i historia, ale było też chemia, biologia.
Do tej pory stypendia marszałka województwa lubuskiego otrzymało 225 młodych Lubuszan. W 2017 roku na stypendia Urząd Marszałkowski przeznaczył 54 tysiące złotych.